Siema, siema, szczęść Boże, mafie, służby, loże. Jedziemy z kolejnym tematem. Dzisiaj może troszeczkę mniej o Żydach i masonach, tylko o pewnym proteście. Nie wiem, jaki dam tytuł do tego filmu. Nie wiem, czy on będzie trwał 10 minut, czy 30 minut, ale dostałem go, może tak powiem, od jednego z moich hakerów. Bardzo młody, bardzo inteligentny człowiek, który chodzi jeszcze do szkoły, czyli jeszcze jest jakby, można tak po cichutku powiedzieć, no uczy się tam, studiuje. Powiedział mi o tym proteście. Dał mi tu 3 lub 4 linki i prosi was, czyli internautów, o zaangażowanie. Oczywiście tutaj wam przeczytam na przykład taki tytuł. Rząd pod pozorem troski o zdrowie dzieci i młodzieży chce wprowadzić deprawację edukacji seksualną. Dlaczego rząd? Od razu wam mówię, bo Platforma Obywatelska to są masońskie kurwy, czyli tak jak mówię, no dopóki idioci z policji, czy z wojska, czy z sądu, czy z prokuratury nie zrozumieją, że masoneria jest bezpośrednio połączona z psychopatami z LGBT, to się nic w kraju nie zmieni. Ja to wiem od dawna i niestety nie będziemy może w tym nagraniu rozmawiać o masonerii, tylko o tym proteście. No i tutaj internauci razem z Konfederacją, Prawem i Sprawiedliwością i paroma innymi aktywistami robią taki protest. Proszą tutaj, że chcą 50 tysięcy podpisów, zostało im tam paręset. Ale jak będzie i 100 tysięcy podpisów, to nie ma problemu. Ja se tu napiszę siebie. Widzicie, jak się podpisuje e-mail. I proszę was, czyli internautów w tym nagraniu na YouTube, żebyście też wzięli w tym udział. Ja tu wam pokazuję, że wchodzę też, klikam, przechodzę na jednego ze swoich e-maili, kopiuj, wklej, wpisuję e-mail, żeby nie było, że ten kod pocztowy i jest kolejny podpisik. Oczywiście proszę też was, żebyście się zaaktywowali, podpisz. I chyba poszło, tak? Nie wiem właśnie, czy poszło, czy nie. No i tu jest cały ten, co zawiera podstawa programowa. No ogólnie chodzi o to, żeby po prostu małolatów, czyli młodzież poniżej 18 roku, seksualizować. No ja nie będę tutaj wam czytał tego wszystkiego. Oczywiście te stronki wam zostawiam, ale ten sprzeciw narasta. Tu jest kolejna stronka.
Tutaj są na przykład 3 lub 4 e-maile, możecie tam do nich napisać, ale ja nie mam o czym napisać, no bo ja jestem Nikodem, mam już swoje lata, jestem stary, ja po prostu wam powtarzam to samo, co zawsze, czyli że masoneria, dopóki masoneria istnieje w Polsce i psychopaci z LGBT, no to nic się w kraju nie zmieni. Ale tutaj zostawiam wam te linki, czyli stopseksualizacji.pl, proelio.pl i powstrzymaj przymusową edukację i tak dalej. Dalej, tutaj też chyba jakiś kolejny e-mail. No to im piszę. Nikodem, nazwisko, Polska. I jakiegoś tam newslettera robią. I podpisz petycję. I tyle. Dokończ podpisywania petycji. Udostępniam jeszcze na Facebooku. I zaraz oprócz Facebooka dokręcę wam na YouTube i tak dalej. Jak ktoś z was ma pieniążki i tak dalej, to oni to proszą, żeby tak jakaś fundacja, coś tam. Ale tu nie chodzi o pieniądze, bo ja wiem, jak działa Sejm czy Senat. Tutaj chodzi o to, żeby zebrać te tam ileś tysięcy podpisów. Oczywiście ja was nie będę ukrywał, że nawet jeśli zdobędziecie 50 tysięcy podpisów, to i tak rząd będzie miał to w dupie, bo tak jak mówię, Platforma Obywatelska to jest zbieranina, kurwa, zdrajców, hipokrytów i masonów. Mógłbym godzinami gadać o edukacji polskiej i o tym, że młodzieży to przede wszystkim brakuje sprzętu i nie potrzeba im żadnych, kurwa, gównianych lekcji o seksie, tylko młodzież potrzebuje komputerów, książek, biurka, że tak powiem, i po prostu świętego spokoju, czyli miejsca w bibliotece, czy w domu, czy w szkole, gdzie będą mogli się po prostu spokojnie edukować. Niepotrzebne im są gówno warte przedmioty, tylko potrzebne są im pieniądze i tak dalej. No tu piszą na przykład, że no gdzieś tam o masturbacji, że masturbacja jest normą medyczną. No nie popierdoliło was, sataniści, kurwa, zjebani. No i tutaj jest sprzeciw i tak dalej do prezydenta. To jest ogólnie bunt taki społeczny, nie? Więc to już podpisałem. Tutaj jedno, drugi ten, nie wiem, czy tutaj jest drugi przepis i tak dalej. Tu macie jakiś e-mail do organizatora i tak dalej. No ja tam akurat do organizatora nie będę pisał, bo wiecie, czym akurat ja się zajmuję z nudów. No ale tutaj też jak możecie, to jest jakaś podstronka, oni robią tam jakąś Stronka Citizen Go. Nie? Zostawiam wam oczywiście tą stronkę, raz, dwa, trzy, cztery stronki zostawiam wam tutaj, nagram to zaraz na YouTube i wrzucę. I oczywiście roześlę po e-mailach. I o to was proszę, bo właściwie jeśli chodzi o internautów, starych czy młodych internauci, wyślę wam tutaj, nie wiem, do jakiegoś Jurka, do Żanety, do Anety, do jakiegoś, nie wiem, Jan Kuryło, no do tych ludzi, których mam tutaj na Facebooku. I no, że młodzież protestuje, młodzież nie chce, nie tylko rodzice, ale również młodzież to taka prawicowa, że tak powiem, katolicka i obeznana. Oni po prostu nie chcą tracić czasu i pieniędzy na jakieś pierdolenie brednio od seksu, bo jak się będą chcieli o seksie dowiedzieć, to sobie w Google wpiszą i tyle. I nie potrzeba do tego po prostu wydawać pieniędzy z Ministerstwa Edukacji Narodowej na robienie po prostu deprawacji. I tu jest użyte takie słowo deprawacja, nie dla deprawacji. No co ja mogę wam powiedzieć, jeśli chodzi o deprawację? No to ja wam nie będę tłumaczył, no bo jest mnóstwo książek na ten temat, ale wam taką ciekawostkę powiem. Tu już, tak jak mówię, tu już podpisałem. Nie, chyba już poszło, nie wiem. Tak, myślę, że poszło, no ale to jest taka stronka, że tam i jeden komputer to jeden podpis, nie? Tu już ten, nie? Oczywiście tą tam stronkę grupa Proelio, gdzieś tam Citizen Go i te trzy linki, które tu dostałem od ziomka, to wam zostawiam w linku pod YouTube. Ja was tylko proszę, żebyście klikli w ten link, zaangażowali się i odesłali innym, czyli kopiuj wklej, kopiuj wklej, przekaż dalej, przekaż dalej, przekaż dalej do zainteresowanych i tyle. I niewiele was to kosztuje, tam nie wiem, 10-20 minut i tak dalej. A co mogę wam powiedzieć, jeśli chodzi o seksualizację? No może nie, ja nie będę tutaj gadał o seksie na moim koncie na YouTube, bo nie od tego ja jestem. Mnie bardziej interesują NWO, hakerzy, krakerzy i tam co po niektóre takie rzeczy. I tak dalej. Ale no cóż mogę powiedzieć? No to co zawsze, czyli że psychopaci, którzy promują LGBT i wszystko co związane z tak zwanym LGBT, no to to jest masoneria, czyli wolnomularze i powinni dynać na sznurze i tak dalej. A ci ministrowie, no trudno, no platfusy wróciły do władzy, bo są w Polsce regularnie wybory fałszowane, czyli jest fałszerstwo polityczne, no i tyle. Ale ludzie protestują tutaj, no i tyle, nie? Jeden link, drugi link, tu też już wysłałem. No kasę na Citizen Go wysłać nie będę, bardzo was przepraszam, ale ten.
Ale walka jest ważna, tak? Żeby po prostu, brzydko powiedziawszy, zjebane durnie z MEN-u, czyli z Ministerstwa Edukacji Narodowej, po prostu przestali marnować pieniądze na jakieś gówno warte sprawy, a zajęły się poważnymi sprawami dla młodzieży, czyli książki, komputery, biurka. Młodzież potrzebuje sprzętu przede wszystkim do nauki, a nie jakichś, że tak powiem, odjebanych od rozumu, <coughs> że tak powiem, pseudoedukatorów i tyle. Dzieci potrzebują czasu i sprzętu. Młodzież potrzebuje przede wszystkim sprzętu. Muszą jeździć, do muzeów chodzić historycznych. Minister edukacji to oczywiście do dymisji niech wypierdala, bo to jest po prostu kurwa skandal, co te ścierwa z Platformy Obywatelskiej pierdolą. No, LGBT kurwa. No czyli masoneria, no ja już swoje wiem. Ja, że tak powiem, ja ze swoim ruchem hakerskim swoim wiem, nie? Ja nie muszę tłumaczyć niektórych rzeczy dorosłym ludziom. Ale was proszę, bo tu młody człowiek inteligentny, do kogo dojdzie to nagranie na tym moim YouTube, no to ten jeden link, drugi link, trzeci link. I to jest chyba tyle, jeśli chodzi w nagraniu. Cóż jeszcze mogę powiedzieć, do kogo dojdzie, że Stachu Krajski, jeden z najlepszych apologetyków w Polsce, narzeka, że wy, czyli internauci, nie kupujecie jego książek. Owszem, oglądacie jego filmy na YouTube, dajecie lajki, fajnie, ale on ma książki. <coughs> Kupujcie książki. Tego potrzebuje młodzież. Książek, <coughs> biurka i świętego spokoju, a nie jakiś, że tak powiem, zjebanych idiotów z Ministerstwa Edukacji spierdolonej. Sorry, że przeklinam, no ale no, ktoś to musi nazywać po imieniu. No, zjebani masoni siedzą w Sejmie czy w Senacie i kurwa, i pójdą do piekła jebani idioci. Stachu Krajski, jeśli chodzi jeszcze o dzisiejszy dzień, Stachu Krajski narzeka, że nie kupujecie jego książki, więc kto odsłucha to nagranie, a ma jakieś pieniążki, to brzydko powiedziawszy, wypierdzielać na Capital Book, kupcie jakiś prezent na Boże Narodzenie swojej rodzinie, jakąś książkę z Capital Book i tu jeden link, drugi link, trzeci link tutaj wam zostawiam i podpisujcie petycję gdzieś tam w sieci sprzeciw. To by było na tyle, jeśli chodzi o dzień dzisiejszy. Do usłyszenia w następnym nagraniu.